Wolny odjazd i kurwa naprawkę.
O!
Siema.
A może mechanik jeszcze.
Jebiemy tego? Tego jebiemy czy nie?
Tego.
Tego dawaj, no. A tego trzeba, wazona.
Dawaj im te. Chipsa. Natsumi Asai, czeko, nie znam tego. Yo, man.
Mamy wiertło?
No, chyba mamy.
Mamy wiertło?
A kupił kto?
Nie.
Miał, kupiłeś?
Dobra, chodźcie chłopaki.
Nie mam. Nie mam wiertła.
Ja to jedźcie, ja tu będę czatował. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Moi, chodźcie.
No zostajecie w środku.
Słuchajcie. Ja wsiądę do samochodu, pojadę w chuj, dwóch na lewo, dwóch na prawo, kurwa, rura biegiem i ja was zgarnę.
Dobra, dobra.
Tylko kurwa numery.
Czekaj.
Ja podam jeden numer i wysyłajcie GPS-y po prostu.
Słyszycie? Pikachu jest w bagażniku, Pikachu ona siedzi w bagażniku.
No.
A jeszcze
51062.
Numer daj, numer.
51062. 51062.
Dobra.
Dobra, jest.
Dzwoniło?
Tak. Ja spierdalam.
Dobra.
A wy GPS-y po prostu wysłajcie.
napiszę.
Zaraz państwo mogą wyjść.
O nie, nie ma kurwa Miało ich nie być kurwa stąd.
Daj Red Bull, daj Red Bull.
A?
Daj Red Bull. Daj Red Bull.
Ja nie mam.
Nie mam, nie mam.
Przebrać miałeś przecież.
Ale on ma.
Miało nie być tego serca.
Mogę już do samochodu? Ale sernie odjechać, kurwa, no co ty? Dużo ich jest. Chłopaki, tu za dużo ich tu, kurwa.
Serca odjechać, przepraszam bardzo.
Dużo ich w chuj to jest.
Halo, panowie, Serci miał jechać.
Może pan wyjść, może pan wyjść.
Już pojechał.
Nie, Sercik odjeżdża. Hamery stoją, kurwa.
Możecie już wyjść.
Hamery stoją.
Ale mam szefa policji mamy, no. To halo, panowie, no bo umowa.
No dobrze.
Dobra.
Już panowie mogą odjechać, wyjść.
Umowa to umowa.
Miało nie być sertu.
No to umowa to umowa. No właśnie.
Nie ma tu sertu.
Czekajcie.
A co to za hammer?
A gdzie pan widzi sert?
Ani słotu.
Lewa strona, hamer stoi.
No hammer tam widzę.
Hammer.
No, hammer.
Kaski.
Nikogo nie ma w środku hammera.
Panowie, Hammer jest zepsuty i do niego wejść nie można.
Hammer jest zepsuty.
Aha, dobra, no to...
To proszę iść do radiowozów, kurwa.
Do radiowozu.
Możecie...
Robimy to, co mówię.
Prawo.
Czekajcie. Odjadę, tylko odjadę.
Zakładnicy na prawo.
Go. GTS chyba tu przejeżdża, ne? Czy nie przejeżdża? No co ty, kurwa? Nieruchomą robisz czy ruchomą do chuja?
Już go złapali?
<laughs> Ta tara. Ta tara. Ty, dymie się! Dymie się! Urzędnicza, kurwa!
Proszę pana, pan się zatrzyma, proszę pana.
Halo? Halo? I on jest sam. Dobra, dobre chłopaki. O kurwa. Ja pierdolę, PISICELA uciekł z napadu, ty. Jednak całą armię USA nas chuj! Kurwa. No. Halo. Ja nie wiem, jak się tu się pierdoli przez ten telefon, kurwa, znowu pewnie coś trzeba przytrzymać, chuj wie co. <laughs> Halo, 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 halo.
My mamy z nimi, nie?
Kurwa, dobrze słodzisz, człowieku, tłumiki mają chuje jebane.
<laughs> Wszystko tu mamy.
Ja pierdolę, ja mam jednego policjanta na plecach.
Dobra. Ja mam chyba 4.
No, nara. Dobra, nara.
No.
No dobra, no muszę go jakoś, kurwa, w tym mieście porobić, no innej opcji nie ma.
Dobra, wyjebał, wyjebał, wyjebał.
Gdyby.
No co jest? O kurwa. No Camaro!
Ale i tak to nic nie da. To nic nie da, nie.
O kurwa, nie do końca tak chciałem.
Wynocha, wynocha!
Wow.
Siadaj.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Stój, celuję!
Stój!
Celuję! No co ty kurwa? No i chuj no. Czemu tam się strzelają?
No, bo chłopaki tutaj szukają kija do dupy.
Pomóc wam?
A, spokojnie.
Fukushima! Fukushima!
Musiał wyprowadzić.
No do szeryfa, z szeryfem się dogadałam. Z szeryfem się dogadałam.
Dobrze.
O Jezus!
Panie szeryfie.
Panie szeryfie.
Doktor miał przyjść, gdzie jest doktor?
Czy może pani opuścić salę operacyjną?
Czy ta lapuciara, ty jebana?
Ale czemu ty na mnie krzyczysz?
Bo mówię pani 10 razy.
Ale zobaczę na
Gdzie jest doktor?
Proszę opuścić salę operacyjną.
Dlaczego?
A gdzie jest sala operacyjna?
Ma się pani miejsce. Proszę opuścić.
Jest!
Proszę.
Ciszej!
Gdzie zakłóca pan policjant spokój na szpitalu?
Dobrze, podniesie pani ręce do góry.
Za co jestem zatrzymany?
Bardzo ładny Shady, bardzo ładny.
Bo co?
Lubisz jabłka?
Kurwa, nie dogadam się z wami.
Za co?
Za utrudnianie pracy policji.
Ten pan jest opatrywany, tak?
Ale ja nie utrudniam nic, ja jestem tylko doktora.
Proszę podnieść ręce do góry. Proszę ręce.
Czego ty nie rozumiesz? Ja doktora potrzebuję.
Proszę podnieść ręce.
Pan też jest opatrywany.
Ale za co ty mnie zatrzymujesz?
Tak, jestem.
Przypadkiem? Jestem po operacji chyba, nie?
Ale za co ty mnie zatrzymujesz?
Powiedz coś jeszcze.
No to ja przecież, kurwa.
Haha, kurwa.
Niestety miał pan przy sobie broń.
Co? A, to jest ten pan, co ten, co mi zniknął, tak?
No.
No dobra, to ja go wezmę.
Pies mnie ugryzł na ośce w nogę.
Temu panu ode mnie
Proszę tutaj chwilę stać.
Proszę podnieść ręce do
takie łagodne traktowanie czapki za słonia.
Ale pies mnie ugryzł na ośce w nogę.
Cieszy mnie to.
A to zajmujesz się nim, czy ja mam się
Wściekliznę mogę mieć.
Zajmij się, bo ja nie mam sumienia.
Podnosi pani ręce do
A daj temu, daj Takashiemu ten.
Ale ja nie krzyczę.
Dobra, biorę pana.
No. Takashi.
Dobra, już tak nie spinaj się, piesku.
Grzeczniej, grzeczniej, kurde, grzeczniej tu do mnie.
Czy brał
Dobra, biorę pana.
Jak do szefa mówisz, to grzeczniej.
pan udział w strzelaninie?
Siemano.
Puść mnie pan.
Oła.
Co tam?
To co pan tam robił?
Dam ci go Takashi, jak chcesz.
Nie, zgłoszenie.
Chodź Takashi, nie pierdol, kurwa, przecież mam ciężki przy sobie, debilu.
Dobra.
Prawie słotowca najebałem.
Dobra, kładę pana na łóżku.
Ty, ale słuchaj, przyjechałeś kurczę do innego miasta, czy co?
No muszę. Muszę się wyżyć trochę, ała.
Dobra, dawaj ten. Zabierz mu ten pistolet.
No ten ma, medyk ma.
No to daj, no bo to jest dobry ziom. To.
Co pan tutaj miał? Co pana boli?
Prawe ramię, strzelone. Jakiś kurwa, nie wiem, pompa to była czy co? Chuj wie.
Ale oni chyba nie mają pompy tutaj, wiesz?
To ja nie wiem, z czego dostałem. Ser to miało nie być, kurwa, słod przyjechał. A jak chuj.
No to nie. Dobra, jadę na zgłoszenie. O, Antek się pojawił.
No okej, to leci.
Ej, ty byś na radio wszedł, przekręcił.
Jesteśmy, ja jestem.
Zdrzemnąłem się, to radio nie działa albo nie działa.
A sprawdzałeś na kanale przekręć na W Wellington?
Tak, tak. Tak. Ono będzie działało albo nie będzie działało. To tam problem są, wiesz?
Czyli co, my się przebieramy na czarno, kurwa, jednak widzę, że filmówki dojechały.
Tak, Dojechały, znalazłem je. Dzisiaj grzebałem.
A czegoś przyjebał, nie?
O, Zajebiście, a masz, wziąłeś mi też, kupiłeś na szafce?
Tak.
Z czegoś mi przyjebał fest.
No.
Dodatkami, zresztą na aplikacji.
To nie wiem z czego.
Dobra.
Ale przypierdolił mi.
No to
Na warsztat. Pojebie ich, pojebie.
O Jezus,
Ale co, kurwa, Śnieżka Vol 2 czy co? Ja pierdolę.
Jak boli pana?
No już nie.
Jestem twardy skurwysyn.
Wszyscy opatrzyli, co z tym naszym rannym funkcjonariuszem?
Okej, a ja mam pana dać do policji później, tak?
No niestety ta. Kapa dostałem? A.
To później pan przyjdzie do mnie, tak?
A, pan se tam weźmie z 20% tego jelo.
Znaczy nie wiem, ile pan mi dał. A dobra.
300 koło.
No bo ktoś jeszcze mi dał.
<laughs> Pasuje robota. Tam jest chłop.
10.
Dobra, takich medyków to ja lubię.
Dobra, wstaje pan, co?
Pewno.
No, ja spadam. Może niech spróbuję coś ciekawego tutaj.
I pan czeka w tym miejscu. W tym miejscu właśnie pan stoi.
Stój. Ale pan ma outfit dojebany.
Pan tutaj też, obok kolegi.
Trzeba ci z bagi, Los Santos?
Się nie ruszasz.
Do ściany.
A to co, na salę z nim, czy co?
Jeszcze trzecia osoba.
Do ściany,
Przeszukajcie ich jeszcze raz, macie ich dowody tożsamości wszyscy.
To jest ściana.
Ale ty jesteś kozak.
Ręce w górze, podnoś.
Ale postaw ich, kurwa, nie trzymaj.
Lewa, prawa.
No dobrze, medyk, zapierdalaj, zapierdalaj!
<laughs> Czekaj, czekaj.
Ale strój ma dojebany, co? Kurwa, elfik, zoba.
Ej, bo...
Dobry.
O.
Komendzie.
Taki kurwa potężny, nie?
Wpisywać już, no.
Potężny strój jest.
Spisać im dowody, chyba że macie spisane, przeszukać jeszcze raz, sprawdzić, czy nie mają nic niebezpiecznego przy sobie i się zawijamy.
Pedy, kurwa, pomocy!
Janina!
Pomogę panu.
To jest, to jest.
Twarzą do ściany pan się odwróci wyjechał.
Daj złotowiec, ja go przejmę tutaj.
Gdzie jest pan medyk?
Oj,
No tutaj jestem, tutaj jestem.
Zapraszam do sali.
A pierdolę, to są wszyscy już chyba.
No, słucham panią.
I pomocy bym potrzebowała.
Co się stało, co się stało?
Biała bluza, twarz.
Daniel mnie najebał, no. Ryj.
Jezus, Auror! Wezmę cię po prostu, wypierdolę stąd, co? No, idź już, chłopie. Idź, idź. Señorita.
Dzięki. Daj mi się.
Señorita!
Mi pani przebije, bo
Señoritka! Janinka!
Obiecała pani piątkę. Pani obiecała piątkę.
Piątkę, no.
Piąteczka.
Daj mu piątkę.
No.
A pan żółty to co pan przeskrobał? A to jest ten pan, co po mnie podjeżdżał przed bankiem.
Chyba ci zaraz zajebie młody, to sobie ojca przypomnisz.
Rosół z komunii, kurwa.
Do domu.
Dobra.
Nie, jest.
Do domu, kurwa.
Jego też możecie transport.
Ale zostawcie tego żółtego pana, przecież on jest dobry, to jest pan clown.
Idzie pan przed siebie. Dobrze, dobrze.
Piąteczka.
Nie jest dobry, wiesz, młody?
Ja go przejmę, mam
Nie jest dobry.
Piątka.
Ej, seniorita.
65.
Piątka, proszę pana.
Nie znam panie, nie jest panie.
Ale bym pana rozkuł, ale zabrali mi kajdanki.
Niech pan sprawdzi sobie.
To może w jakimś innym departamencie, ja nie znam.
Nie, no Los Santos.
A, to Los Santos jest duży.
Proszę pani.
Może nawet jednosłotowy.
Dostałem powołanie od szefa
Munduru pani nawet nie ma.
A pani nie jest zimno?
policji tutaj, żebym przejęła
A szef policji.
W tej
A pani nie jest zimno?
Madame.
Da się biegnie?
Słucham?
Pani nie jest zimno?
Szef policji kim jest?
Chudy bajkwis.
Kurwa, to nie tutaj.
No.
A pani nie jest zimno?
Ola, to nie tu.
Proszę pani.
Niech jeden jedzie ze mną. Niech jeden jedzie może za mną.
Jadę z
Zapinam panu pasy.
Dobra, 265 Margaret Reed z tej strony, znają państwo swoje prawa.
Jakie sprawa, nie ma.
Dobrze.
Dobrze, ja mogę podać, co?
Jack Smith, numer oznaki 250, ma pan prawo zachować milczenie. Macie prawo zachować milczenie, wszystko co powiecie może i będzie użyte przeciwko wam w sądzie. Macie prawo do adwokata oraz do jednego telefonu w obecności funkcjonariusza.
Nie dłużej trwającego niż 2,5 minuty.
Nie, trwającego nie dłużej niż 2,5 minuty, czy zrozumieliście swoje prawa?
No.
Jeszcze raz poprosiłem. Ja bym jeszcze raz poprosił.
Dobrze, jeszcze raz.
1,
Jack Smith, numer oznaki 250.
Kurwa.
Macie zachować milczenie, wszystko co powiecie może być i będzie użyte przeciwko wam w sądzie. Macie prawo do adwokata oraz do jednego telefonu w obecności funkcjonariusza nie trwającego więcej niż 2,5 minuty. Czy zrozumieliście swoje prawo?
Ja proszę, żebyśmy teraz indywidualnie przeczytał, bo ja
Rura, kurwa, rura, kręci!
Nie,
Dobra, teraz ci przykładam klamę do ryja i jedziesz mnie na komendę.
10-1, przypominam jeszcze raz wszystkim funkcjonariuszom przedstawiam.
Jest pani zakuta.
Nie jest zakuta.
Zakuta, nie, ja mam klamę.
Nie jest.
Jedziesz w lewo teraz, bo ci łeb odjebie.
Waszego statusu
Dobra, ja do ciebie też celuję. Przestań do niego celować.
No, ale Chuj ci śmietniku zajebany, celowałam i idziesz w lewo.
No i chuj ci, kurwa, jestem za tobą.
Jestem Janina, kurwa, rondo, rozumiesz?
Zrozumiem to.
Nie żadna Margaret, była papuła.
Odpierdol. Margaret, odpierdol.
Janina, dawaj! Janina.
Zaraz zakleję pani ryj taśmą, proszę zamknąć się.
Nie drzyj ryja, bo kurwa wyjdzie stąd.
Śmietniku zajebany.
Byczku, mamacita, podnieca mnie mamacita.
Nie, no kurwa, ja go odpierdalam.
Odpierdol go. Dawaj, Janina. Dawaj, Janina.
Bum, kurwa, nie żyje. Dobra, kurwa, stery, kokpit. Nie no, żyje, kurwa, dobra, ja wypierdalam tą parodię jak chuj.
Nara.
No, nara.
Nara, Margaret. Pierdolę. Ale czasem takie pójście do innych tych, na inne serwery to takie odchamienie. Zajebista sprawa.
Idę się przebrać, no pomogę.
Wiem, że odpisał. Kacperowski. Yo, mamacita. Wypierdalam stąd, elo, nara.
No. Zapraszamy pana Wagosa za tutaj.
Spokojnie, spokojnie, byczku. Ja tą komendę znam lepiej niż ty.
Ja wiem, że ją zna pan bardzo dobrze.
Pa, te śmietniki nadal tu siedzą, kurwa.
Proszę.
Wszyscy?
Zajebę to. Kurwa, nie zajebę.
Pana tutaj.
Cholera, mamacita.
Kurde, jakbym wiedział, że mogę biec, to już by mnie nie było.
O, pan Wagos sobie tego podskoczy albo sznurówkę zawiąże.
No jak podskoczyć? O, a.
Dobra, pana w białej bluzie zapraszam za mną, tutaj się panem zajmę już.
<coughs>
Pan w niebieskich włosach miał broń bez licencji.
Wow.
Proszę, że to panu powiem.
Halo, halo, halo.
Wow, man.
Ale ma pan tak wkurwiający głos, nie? Ma pan tak wkurwiający głos.
Zapraszam pana białą bluzę, zapraszam białą.
Dobrze, pan w niebieskich tutaj do celi wchodzi.
O kurwa.
Dobra, pana Wagosa tutaj zapraszam.
Wchodzi pan.
O, baje.
Wchodzi pan do środka.
Pana
Si.
Pod ścianę, pod ścianę.
Si, señor.
Chcę pogadać. On ma taki wkurwiający głos, ten chłop, że nie
Cieszy mnie to. Pod ścianę pan tu wejdzie.
Zapraszam pana Wagosa tutaj, ja już pana przeszukiwałem.
Dobrze, pod ścianę. Pod ścianę.
Weź go proszę. Ja nie mogę.
Tak właśnie.
Celuję.
Tu się dzieją rzeczy, kurwa, nie z tej ziemi.
Ale że coś, że źle?
No. A nie wiem.
Czy że policja?
No bym tego słotowca to już na pizdę ładował. Mówi człowiek, że bez sertu, bez słotu, kurwa, słotowiec ci wypierdala bombę na ryj.
Ja panu powiem, nie ode mnie to zależało, ja tu klapek.
Niedobrze. Bardzo niedobrze.
Komendzie zatrzymanymi.
Juliet Baker <laughs> dostała 45 tysięcy mandatu. 35 miesięcy posiadania narkotyków.
Postawię sobie telefon i wyciągnę, dobra? Z kieszonki.
Dobrze, pan wejdzie. <laughs> Idzie pod ścianę.
No bo to za długo już, no panie.
Już ją wyjebali w pizdu.
Dobra. Ja pana rozkuję, nie odwraca się pan, dopóki nie opuszczy celi, bo zostanie to potraktowane za próbę napaści na funkcjonariusza policji i zostanie wliczone to panu do mandatu.
Pan tutaj podejdzie, halo, halo.
Zrozumiano? No i Dobra.
Si, señor.
O, nie tak.
Łe, kurwa, señor, high ground. Para.
O kurde, ale...
Wszystko powiem.
Tutaj miał pan broń bez... Tak, on miał broń bez zezwolenia. Bez licencji miał. Brał udział w strzelaninie.
Stań. No i nie mogę.
Siema! Nie mogę wyjechać.
Dobry. No kurwa!
Co jest? Zakuwam cię jedna, jedna druga.
Musisz mnie ten, mi pomóc wyjechać stąd. Bo ciężko jak chuj.
Do celi, do celi. Do celi!
Spokojnie.
To nie spokojnie, do celi, do celi.
Rutkowski.
No.
Już jestem.
No zobacz, weź tam tego rozjebanego, weź go zawieź, co? Na szpital dasz radę?
Tomek, kurwa.
Dobra, jedź ta z Rutkowski na szpital.
No.
No.
Ja już tu się panem zajmę do końca.
Rutkowski na szpital, kurwa, raz.
Tutaj Zaszła nieporozumienie pan wpadł w kanalizację.
No, owulacja. Owulacja.
Dobra. Bierz go.
Nie idzie sobie.
Rutkowski na patrol, kurwa.
Proszę bardzo.
Ojej, Dobra, idziemy szybciej. Siemano.
<laughs> Ja pierdolę. Ten to jest agent.
<laughs> Kurwa, no nie wejdę dzisiaj.
Zapraszam.
Wejdę.
Otwieram się.
Siemano!
Tutaj zapraszam pana.
Nie, nie kręciłem jeszcze Dzikis.
Dobra, ja się tu panu przedstawię.
Siemano.
Filip Rose, numer oznaki 221.
Wysoko musisz być, kurwa, 220.
Filip Rose.
Filip Rose.
Filip Rose, status ósmy źle wykonany.
Dobrze.
Przeszukał?
Przeszukał.
Przeszukany był, tylko pan mi w kanalizacji.
Ja wentylację wyjebałem, chłopie, ja byłem tam, gdzie atomówki się respią, kurwa.
A, dobra, to nieważne.
No.
Jadymy, jadymy.
A tu co? A tu tego oficera.
No i co tam?
Dowodzik.
No, a skąd?
Ja to jestem w ogóle wolny.
Zajmie się ktoś, no, czy się nie zajmie, nie...
O kurwa, a jadowiec przyszedł, ja pierdolę.
Ja już miałem wychodzić, tylko
Kurwa.
Szef policji, ja jadowiec.
Dobry.
Dobrze, proszę pana, tutaj tak, pańska kurtka
W niebieskiej koszuli szef policji.
Dobra. Tablet mi się psuje, tutaj się przejmę.
Do Podaję numery seryjne, proszę pana.
Dobrze, ja mam pytanie. Przestańcie, no, proszę o spokój. Dlaczego ten pan jest w celi?
Słucham?
Dlaczego ten pan jest w celi?
Udział w
A to nie był zakładnik przypadkiem?
Nie krzyczeć, kurwa, szepcz każdy.
No.
Szeryfowskie lepsze koszule, nie?
Mi tablet.
Dobra, moment, kto tu jest szefem policji, kurwa?
Pan tutaj szef jest w niebieskiej koszuli.
Pan mnie kurwa porwał niedawno.
No ale czemu, kurwa, szef jest w niebieskiej, a ten w białej to kto?
Bo kurwa mi krawiec nie uszył jeszcze białej.
szeryf.
Ja pierdolę. 201 Kevin Williams, człowieku, coś pierdolisz. A pan jest kto?
Ty, ale biała jest lepsza, kurwa.
101 Carlos Torres.
Carlos Torres. A pan to?
201 Kevin Williams.
Pasuje. Pytanie pierwsze. Bym chciał na przykład McDonalda sobie pierdolić. No jak już mam na rozstrzelanie iść, to kurwa bym sobie zjadł McDonalda.
A gdzie tam na rozstrzelanie?
Ale jakie kurwa
Jakie kurwa rozstrzelanie?
Właśnie. Pana chłopaki, bo tutaj pan ani nie miał nieopodatkowanej napadu, ani broni.
No kurwa, ja byłem zakładnikiem i kazali mi uciekać.
Halo, dzień dobry, adwokat z tej strony.
Szefie, zajmij się ta panią Janiną może, co?
Dobra.
Tak, się kurwie zaraz.
Ja się zaraz wkurw.
I jest...
Adwokat, halo!
Szefunciu, pytanko, co
Nie drzyj mordy na tej komendzie, kurwa mać, na komendzie jest.
Proszę otworzyć,
Słyszą cię wszędzie, wszędzie cię słyszą. W piwnicy jestem.
Dobrze, niech słyszą, kurwa.
Ale... Idź się przebierz już.
Ja bym dowód chciał podać.
No.
Dzień dobry.
Może?
Proszę pani, proszę kulturalnie wypierdalać z tej komendy i nie drzeć pysku, kurwa.
Picikela?
Tata.
Juan Picikela.
Juan!
Kurwa, taryfikator.
Juan, przepraszam, Juan.
Bronić.
Bo wie pan jak to jest, niektórzy jak tu przylatują z imieniem Juan, to mówią, żeby do nich mówić Juan,
No ale dostałam informację, mam przyjechać na komendę
Nie wolno, nie wolno, nie wolno.
Juan, Juan.
Zdecydujcie, kogo wołacie.
Juan. Juan to Juan.